Pięknie.
Przed nami pierwszy mecz grupy B. Słowacja, Gruzja, no i rozpoczynamy, no to spotkanie dosyć wyrównane, tak można by, mogłoby się wydawać.
Nowa zawodniczka, nigdy nie widziana na piłce wcześniej. E, tutaj poza treningami może, e, no i Adachor w teamie Gruzji.
Oj, oj, oj. Tak jest, no ale po stronie Słowacji też mamy jednego doświadczonego zawodnika, no i jednego, który debiutuje na turnieju SportCraft i w ogóle w zawodach.
To, że na razie ich bramka stoi bezpieczna, nienaruszona.
Troszkę dziwi mnie to, że obie drużyny dosyć rozsypane po tym boisku bardzo nie trzymają swoich pozycji. Raz to Makszyk jest z przodu, raz to Insto. W drugiej drużynie jest podobnie, ale częściej Adachor chyba przy piłce niż Wixen. Teraz strzały Insto, ale bardzo niecelny.
Cały czas praktycznie bez strzału w tym meczu. Mieliśmy tam jakąś próbę Adachora, no ale to też nie był bardzo mocny strzał.
Też próba, była też próba y, oczywiście Słowacji, no tu jakiś strzał Insto pierwszy, ale one też y, bardzo niecelne. No teraz może Adachor coś wymyśli, będzie podanie! Adachor, próba strzału, ale trzy nie trafił tej piłki, jeszcze Insto wybija. No było blisko, pierwsza taka akcja, która mogła zakończyć się bramką.
Tak jest, no Wixen się tam troszeczkę pogubiła, miała szansę na strzał, tak się wydaje. Tutaj jeszcze słupek. E, poczuli emocje i teraz Adachor znowu gdzieś tam obija.
Oj, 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 oj!
E, no nie potrafią się Gruzini wstrzelić i teraz Wixen, czy ona to wykorzysta?
Wixen! Jaki!
Tak, tak jest, tak jest.
Prawie!
No wydaje mi się, że to gol Wixen będzie zapisany na jej konto.
Tak jest, no ależ premierowa bramka Wixen, jak bardzo ważna w tym y, najważniejszym chyba pojedynku dla Adachora i Wixen, no bo to jest mecz z rywalami, którzy też mają szansę na awans. Oczywiście ta grupa jest y, cała mocna, no mamy Marcineksa, mamy Mikropapuszkę. Oj, teraz Adachor, zobaczmy.
E, są jakieś szanse.
Muszę ci przerwać, bo tutaj fajna akcja Adachora, dwójkowa z Gruzinów i strzał Adachora i dwa zero!
I Adachor gol! Adachor tutaj rozpędza się w tym meczu, pokazuje tą swoją formę piłkarską, zdecydowana zwyżka. Widzieliśmy już go wcześniej na piłkarskich turniejach solo, no tam jednak no to wyjście z grupy to, był je, to było jego maks. No on e, grał po to, żeby wyjść z grupy tak naprawdę.
Tak jest, no ale nastawienie jego w tym turnieju jest podobne. On tutaj ma cel wyjścia z grupy, no oczywiście. Ma obok siebie tą niedoświadczoną zawodniczkę Wixen, no ale może jednak ten cel się zmieni.
Tak jest, ale ten cel tutaj...
No dobrze gra Gruzja, ale też postawiła się troszeczkę ta Słowacja. No może oni teraz ruszą. Jest przy rogu Insto.
No i uwaga teraz, teraz będą próbować. Wixen pogubiona troszeczkę, ale w ostatnim momencie reaguje.
I Maksiek. Oj, też broni to Wixen.
Komunikacja w drużynie Gruzji istnieje i teraz Maksiek, czy będzie gol?
I zobaczmy, czy to będzie bramka! Nie trafia!
Nie ma gola!
Co on zrobił? Jeszcze szansa!
Ja nie ma gola! No co on wyprawia?
Ależ to popsuł!
No przecież ten najbardziej doświadczony zawodnik w Słowacji nie może marnować takich szans. No Inso znalazł Maksieka idealnie, ale Maksiek no nie wykorzystał tej stuprocentowej szansy, którą miał przed sobą.
Tak jest, no była szansa na złapanie tej bramki kontaktowej, która przecież tak wiele wydała!
Oj, to może się zemścić, Adacho!
Adahor z drugim golem. Co za bramka, no Gruzini tutaj wychodzą z tej opresji no, obronną ręką na razie.
No tak jest. Inso szuka podania do Maksieka, bardziej to był strzał, a Dachor na spokojnie na swojej pozycji.
No i Adahor czy poda do Wixen, czy to będzie drugi gol Wixen?
Oj, teraz Wixen!
Tak jest!
I jest! No,
Dwa gole debiutantki.
bardzo ofensywnie, bardzo, bardzo ofensywna ta reprezentacja Gruzji. Nie radzą sobie Słowacy.
Tak jest, no.
I teraz Maksiek, będzie bramka, jest pierwszy!
On... Maciek teraz pięknie załadował tą bramkę w okno.
No tak, no może ten mecz się troszkę, ten mecz się może troszkę rozpędzić dzięki tej bramce, no.
Zerwał pajęczynę.
Fajnie by było zobaczyć jeszcze jakieś tutaj emocje, no ale ci Gruzini chyba dzisiaj nie przegrają tego spotkania, ale oczywiście jeszcze sto czterdzieści sekund przed nami plus doliczony czas gry, który doda sędzia. Teraz Maksiek.
No zobaczmy, ale wracają!
Jest szansa, bramka!
No i Maksiek dwa do czterech już. Pięknie tutaj Słowacy nadrabiają. No może będziemy mieli jeszcze jakieś emocje. To jest, e, tak jak już wspominaliśmy, jeden z ważniejszych meczów w tej grupie.
No.
E, no każdy będzie ważny.
Ciekaw jestem, ciekaw jestem bardzo, jak teraz zagra Gruzja, no czy troszkę przejdą do tej defensywnej gry. Teraz znów Maksiek, znów akcja Słowaków, ale się rozpędzili. Ależ Inso i Maksiek poczuli tą krew.
No,
Chcą strzelić bramkę na trzy do cztery.
no i teraz dośrodkowanie.
Chcą kontaktowy gol.
Wybija Wixen. Nie ma jeszcze tej flagi wywieszonej, chociaż jest blisko, jest blisko.
Spokojnie teraz. Musiał to wybić, ależ teraz Adachor strzał niespodziewany, troszkę z takiego zawrotu, troszkę z takiego odbił tyłem. Nie wiem, jak on to do końca zrobił. Teraz bardzo ofensywnie wystawiony jest Maksiek.
Jest. No i
Inso jest jako jedyny w obronie. Oni teraz postawili wszystko na atak. Jeżeli Inso popełni jakiś minimalny błąd w obronie, to to nie wyjdzie, ale jeżeli poda, to może być bramka dla Słowaków.
uwaga. No i Maciek teraz z próbą dośrodkowania.
Maksiek znowu.
Adachor ratuje sytuację, ale Inso będzie miał teraz szansę, z tego co zauważyłem.
Troszkę teraz się pogubili znowu. Tak, ale chyba, chyba Adachor dał y, komendę defensywa do Wixen. Chyba dał y, stój w bramce, a ja będę atakował!
Tak jest, ale to chyba będzie gol! No, skończył.
Ja będę strzelać! I jest pięć dwa!
Skończył to spotkanie Adachor, no już ze stuprocentową e, pewnością.
zawodnika Słowacji. Dosyć ofensywne słowa w, stron w, stronę, w stronę zespołu przeciwnego.
Tak jest.
Teraz jeszcze Adachor może strzelić tego szóstego, szóstą bramką, szóstą bramką.
No co za nieprawdopodobny występ Adachora. Czwarty jego gol. E, no dwa gole Wixein, cztery gole Adachora. No dla nich ta grupa rozpoczyna się fantastycznie.
Pogubili się, pogubili się.
Co tutaj Wixein robi? No całkowicie e, dobrze dla drużyny Słowacji byłoby, aby ten mecz już się skończył.
sześć dwa.
E, no i tak się też dzieje.
Koniec. Koniec tego pierwszego meczu grupy B. No, ciekawe emocje. Troszkę tutaj mieliśmy tego powrotu Słowacji. Troszkę też y, y, przewagi jednak tych Gruzinów. sześć dwa pokazuje, jak y, Gruzja potrafi zaskoczyć i jakim może być czarnym koniem tego turnieju, bo tak czy siak pokonali ciekawy zespół, który składa się na przykład z takiego Maxiego, doświadczonego zawodnika.